No halo. Czy może mi ktoś powiedzieć, co się stało z tym miodem? Co roku, prawie co roku kupujemy w ośrodku doktor Dąbrowski w Gołubiu miód. No i tam już przez parę lat jeździmy i przywozimy ten miód do, do siebie. I teraz, kurde, jest on zładowywany w piwnicy, w zimnym, fajnie. I teraz nagle się okazało, że po paru latach się ten miód rozdzielił. Tak jakby to był, nie wiem, olej jakiś i tu słodkie. Jak się to wymiesza, to znowu powstaje jedna konsystencja. No miód może się skrystalizować, to już, to już mi powiedzieli fachowcy. Tylko co tam sprzedają w Gołubiu u Dąbrowski za miód? Co to jest? Czy to jest normalne? Czy to y, jest jakoś y, straszno podruba? Ech, no, nikt na razie na te pytanie nie może odpowiedzieć. Szczelnie wszystko fajnie pozamykane. Co tam się, co tam się z tym miodem stało? I to nie jest jeden słoik, bo to są wszystkie słoiki. A więc, no, może ktoś mądry na kanale będzie wiedział, czy z pszczelarzy, czy co się tam, co się tam z tym miodem, miodem stało, bo jeszcze mi się to nie spotkało. Też mam miód od innych pszczelarzy, ale to tego jeszcze oni też nie widzieli.